Takiej śnieżycy jak dzisiaj to ja już dawno nie widziałem. Kurde, toć to szok. Stójcie drzwi. O, 5 stycznia, godzina w sumie wieczorna. Telefon trochę rozjaśnia sprawę. Jest po 16. No i co? Mamy piękną zimę za oknem. W końcu przypruszyło. Wczoraj spadło z 5-7 cm, wprawdzie dzisiaj od samego rana deszczyk trochę na plusie się roztopiło, ale i tak ze 3-4 cm są. Temperatura schodzi na minus. No i co się okazuje? Wygląda na to, że mamy zimę. No i nadają, że będzie pojutrze czy w kolejnych dniach mrozić, śnieżyć. Pierwszy taki widok od dawien dawna. Dawno tutaj, kurczę, nie padało. Pieski się cieszą. Może pieski wypuścimy na chwilę. Taki vlog na szybko. Miał być dzisiaj siany nawóz. Dzisiaj siany, no ogólnie planowałem zaraz po Sylwestrze, na początku nowego roku, wysiać potas pod ziemniaki, pod buraki tam, gdzie jeszcze nie posiałem. No, pieski się cieszą, radość. Wiele osób, wiele dzieci, mniejszych, młodzież śniegu w ogóle nie widziało, tak? Pierwsze sanki, być może pierwszy kulig. Zobaczymy, no jak będzie okazja, to coś tam ponakręcamy. No i co? W sumie to tak tylko z zapytaniem też do Was, o czym chcielibyście usłyszeć w kolejnych vlogach. Wiadomo, teraz prac jako takich nie ma, jest trochę przestój z filmami. Jest może jakiś temat, który chcielibyście, żebym poruszył w odcinku. No i co? No zima, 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 zima. Zobaczymy, ile napada później. Tak naprawdę wedle prognoz no to do 15, nawet 20 cm i ma zacząć zawiewać później, więc może będzie coś do odśnieżenia, będzie się działo. Dzisiaj przywieźli mi też trochę nawozu, Holis dojechał na rzepak. Także no to dopiero wiadomo, że w zależności od tego, czy w tym roku też trochę nam pozwolą szybciej te nawozy wysiewać, czy będzie można w połowie lutego ruszyć, czy dopiero 1 marca. No pada, cały czas pada. Ja właśnie przyniosłem marchew jeszcze na chwilę do garażu podłubać marchew, umyć na soczki. Codziennie wyciskamy sobie soki z pomarańczą, z jabłkiem, różne. Mega, mega świetna dawka witamin. No i taki piękny oto klimat, śnieżek pada. Wszyscy się cieszą. No na drogach trochę paraliż, bo tutaj w okolicy wszystkie media informują, że no stoją już drogi, stoją drogi, tiry leżą i tak dalej. Znowu drogowcy zaspali. Chociaż to mówię, pierwsza zima Co trochę więcej śniegu spadło od kilku lat. No właśnie, jak już jesteśmy przy opadach, może ktoś tutaj z Was wytypuje wynik, ile opadów deszczu spadło w roku 2020. Jakaś tam może mała nagroda będzie, kubeczek będzie dla zwycięzcy. Warunki na drodze krajowej numer 25 fatalne. Masa śniegu, odśnieżarek nie widać. No, jakbym miał letnie, to BM-ką by nie ujechał. Na zimówkach jest co robić, żeby gdzieś pod górkę ruszyć, a na letnich bez szans. O, godzina 18, nadal pada. No, blisko 10 cm może już być. Takiej ilości śniegu nie było dawno. Teraz chwilowo mniej, ale jeszcze patrząc na radar, będzie padać, będzie. Max.
Ugryź go. Max, bo cię fotografuję. Ugryź go. Bierz go.
Ciebie ugryzie. Albo małego. Ks, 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 ks. Bierz ją. Dziada! Nawet koty mają wiele radości ze śniegu. Pierwszy raz widzi, bo to młoda kotka. Dwuletnia. Piotr. Czarnuchu. Ej, kci, kci, kci. O, kaczki ze stawu ewakuowane, bo został im tylko mały przerębelek, dosłownie taki malutki, i zrobiły sobie zupełnie przy brzegu, także żeby lis ich nie zabrał, zostały złapane. No i na okres, póki nie puści lód, póki nie puści stawek, będą w kurniku. O i tyle to z tego śniegu za chwilę będzie. Już sporo się roztopiło i tak od nocy, od rana było z 10 cm wody, da z tego fajnie. Z pierwszej fali, która spadła do wczoraj, dało 10 mm. A teraz zobaczymy, ile tu jest, ale też koło 7-8 litrów powinno być. Jak się wszystko roztopi, jeszcze się nie roztopiło. Na plusie, plus pół stopnia. Jednak ten śnieg nie wytrzyma. O, z dachu zjeżdża. Panele zasłonięte. Wszystko zjedzie. Tutaj teraz strach podchodzi, żeby się za kołnierz nie nasypało. No i co, to tyle. No jeszcze dzisiaj ma być taki lekki plus. Coś tam jeszcze może pokropić. Jakiś kulik jeszcze może by dzisiaj skręcić, chociaż w błocie pod spodem się robi już woda, już tam przecieka. No i tyle będzie z tej zimy. Mróz ma przyjść dopiero jednak od piątku.
Także pewnie za dużo z tego śniegu nie zostanie. Pod drzewami zobaczcie, gdzie kapie spadło z drzewa. To już się trawa zielona pokazuje. Coś tam zaczyna pruszyć, ale no plus schwyciło. Nie będzie zimy. Ale chociaż chwilę oczy można było pocieszyć. Zboża przykryte, tam po prawej jest pszenica. Nie widać jej w ogóle. Taka pierzynka przed mrozem już by uchroniła. No ale trzeba się cieszyć z tego, co jest.